Witam was w kolejnym odcinku z mojej serii pod tytułem League of Legends. Gra się właśnie zaczęła, z tym, że nagrywam to już w LoL Recorderze, czyli gra nie jest na żywo. Grałem tutaj jako Tryndamere, jak widzimy. Grałem tutaj ze znajomymi na Skype'ie. Tutaj jest Jacek, a tu jest Tomek.
Witaj w Summoner's Rift.
A ja się wracam po itema. Jak zawsze zapomniałem kupić. Ech. No dobrze, Brand jest na micie. Jakiś random. Nie znam go za bardzo. Garen na dole. No i tyle. Co jeszcze mam powiedzieć? Widzę, że ten LoL Recorder ma jakieś straszne bugi.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Znaczy straszne. No widzimy taką linię, gdzie mam iść i jeszcze tak na dół idzie. Może nie wiem, czy tu będzie od razu jakiś teamfight. Chyba nie. Znaczy teamfight. Tu chyba pierwszej krwi jeszcze nie będzie. Nie wiem, czy my w ogóle uzyskamy pierwszą krew. To się zobaczy. A ja chcę wam pokazać tą grę, bo to jedna z lepszych gier, którą mi grałem Tryndamerem.
Pojawiły się stwory.
Myślę, że teraz więcej gier będę z LoL Recordera po prostu nagrywał. Widzicie, nie widać ich życia. Trochę dziwnie nagrywa ten LoL Recorder. To jest moja pierwsza gra nagrywana tak LoL Recorderem, więc mogą być problemy. No dobrze. Zostańmy przy górnej linii, czyli tam, gdzie ja byłem z Timosem. Jak widzimy tutaj... Jeszcze nie. Tutaj zaczynam farmić miniony. Tylko jak zawsze boję się beczek Gragasa. O, tutaj ładnego hita mu poszedłem. Pić. Jak widzimy, oni już mają tutaj dosyć mało HP. Tryndamerem bardzo ciężko jest wytrzymać na linii, gdzie są postacie dystansowe. Ale Gragas nie jest za bardzo w sumie dystansowy, tylko te beczki ma. O, tutaj właśnie uratowałem Timosa. I zostałem, aby dobić Gragasa.
Pierwsza krew.
Tutaj widzimy, miałem straszne szczęście, 20 życia. O, Timos prawie padał. Tutaj Pantheona prawie miniony ubiły, jak widać. Tutaj mogłem go ubić, ale jakoś nie miałem szczęścia, bo tutaj już się teleportował ten Gragas. Miał teleporta.
Co on jeszcze miał? Jeszcze błysk. Każdy miał błysk z tamtej drużyny właściwie. U nas tylko Soraka nie miała, jak zawsze Jacek. Nubi. No dobra. Na midzie nie widać ich pasków życia, ale Brand chyba na razie są porówno. Nie wiem, czy tutaj będę czekał na Timosa, czy sam pójdę. Chyba będę czekał. W tym LoL Recorderze widziałem fajną opcję. Jak to się robiło? Oho, można kamerę tak fajnie przybliżać, oddalać i 3D robić. O, tutaj jak widać bardzo ładnie mnie zjechali. Nie wiem, czy tak będzie lepiej, czy tak. Tak to trochę dziwnie to wygląda. Tak, niech będzie. Oho. Krytyczne poszły. O kurczę. Tu już w ogóle nie miałem potionów, jak widzimy, tylko buty. W sumie już tu mam dużo złota, powinienem się wrócić. Ale chyba jeszcze trochę poczekam na to. Oni też mają pierwsze itemy. Nie. Timos ma już buty. I miecz do rana. Pantheon też ma jeden potion. A na dole? Na dole Jacek sobie tam jakoś radzi. O, tutaj będzie jakaś akcja? Nie. Chyba już nie będzie. Pantheon, jak widzimy, już ma mało życia, bardzo Gragas też. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Chyba tutaj Timos załapie double steala, ale nie jestem pewien. O kurczę. Tutaj się już działo. Dawaj, Timos. Nie, tu jeszcze nie chyba. No ale dobra. Dobra, puszujemy tu już? Puszujemy? Nie, jeszcze tu nie będziemy puszować. Bo chyba ominąłem w ogóle pierwszą krew. Nie, to jakoś zabiłem, no tak. Tak mi się przed chwilą tutaj się Timos wracał. Nie wiem w ogóle po co. Tutaj mogłem w sumie ich zaliczyć bez Timosa, ale wolałem nie ryzykować. Tylko farmić bez przeszkód. Ała, beczka. No, w czas się odsunąłem.
Ostatnio mam straszne pingi na lolu, ale w tej grze chyba nie miałem. Ała, ała. Dawaj, Trynda, dawaj. Kurde, 30 FPS-ów przy nagrywaniu. Słabo. Dobrze, Trynda, dobrze. Tutaj chyba ich już zaliczymy, chociaż pewien nie jestem. Ale lagi.
Sojusznik pokonany.
O, tutaj widzimy, jak Kite Branda nam zabiła, niestety. My się teraz chyba na Panteona rzucimy, ale pewien nie jestem. Nie. Nie rzucimy się. Będziemy dalej farmić. Ta gra trwa chyba 26 minut. Tak patrzyłem w Lol Recorderze. Więc to nie będzie jakoś strasznie długo. O, ja się tutaj wracam, widzimy. Timos tam dalej walczy. A nie, Timos też się w krzaki wraca, a nie, walczy. Kurczę, ta już nam tutaj puszowała. <clears throat> Jak widzimy. Na dole niby sobie radzili. <clears throat> Jacek tylko się podniecał, jaka ta Soraka jest overpower. A na koniec i tak parę razy zginął i leczył nas tyle co nic, ale to się wytnie. Dobra, dajesz Trynda. Kurczę, rybkę mam jakąś. <clears throat> Dobra. Sytuacja opanowana. Timos tutaj ładnie stylował mi miniony, jak widzimy. A nie, to ja stylowałem. Timos nie ma nic obszarowego, to jest jego minus. Trynda ma kołowrotek. Tutaj się rzucę na Gragasa. I chyba go już dorwiemy? Nie. Wraca się Timuch. Dobrze, tutaj go uratowałem, jak widzimy. Czemu na dole nie widać pasków życia? Kurczę, wkurza mnie to trochę. No. Tutaj widzimy, jak Katarina ich pojechała ostro. Boże, tutaj widzimy, jak próbował, ale mu się nie udało.
Sojusznik pokonany.
Dobra. Tutaj widzimy, jak już mi puszowali wieżę. Byłem pod murem normalnie, ale Timos na szczęście już przyszedł. Więc nie było tak źle. Tutaj chyba na Gragasa się rzucimy. Kurczę, tutaj była niewesoła sytuacja. Ale Timos na szczęście jakoś uciekł. I tutaj Gragasa zjadę chyba. Jak pamiętam. O tak.
Udało ci się zabić wroga.
Poszedł. I tu na Pantheona się jeszcze rzuciłem, ale jemu dużo tam chyba nie zrobię już. Nie wiem, czy on miał jakiegoś armora? Nie. A tutaj Jacek sam został. Na linii. Na chwilę. Bo Garen była w K chyba na chwilę. Tutaj dałem umiejętności. Zewki 3 i kołowrotek na 2. Prześmiewczy okrzyk. W sumie mogłem dać od razu na 2. Timos tam już grzybki wstawiał. Grzybki. Barona jeszcze nie ma. Dragon jest, ale nikt go jeszcze nie zrobił. Tutaj widzimy, jak ta Kite pułapki stawia. Mnie to wkurza strasznie. Jak na micie chodzę i ciężko tego uniknąć, kolesia. No ale dobra. Tutaj na Pantheona się chyba rzucimy, albo znowu na Gragasa, nie wiem. Na Pantheona chyba. Ała, ta beczka boli.
Sojusznik pokonany.
No i tutaj zabij nam Timosa. Ale ja dalej postanowiłem farmić. Nie wiem, czy tutaj się na Gragasa rzucę za chwilę. Bo mam ulti w końcu. Którego nie mogę użyć w rekorderze. Ała, beczka. Uwaga! Uff. Tutaj widzimy, że mnie dojechali. Tutaj widzimy ostrą sytuację, ale Timuch już idzie. Więc nie będzie źle. Nie wiem, czy tutaj się na Gragasa rzucimy, czy na Pantheona.
Chyba na Pantheona. Nie, tutaj na Gragasa. Kurczakuj, kurczakuj!
Przeciwnik pokonany.
No kurczę, ale styl tego Timosa. I tutaj niepotrzebnie ulti włączyłem. Ale myślałem, że mnie zjedzie do małego HP. Ale jednak nie zjechał. Tutaj widzimy ostre lagi. Dobra. I farmienie. I chyba się zaraz wrócę. Ale tego to nie jestem pewien. Tutaj się zaraz za patrola rzucimy chyba, jak przyjdzie więcej minionów. Jak pamiętam. Ale zaraz się o tym przekonamy. Ała, ała, ała. Tutaj wieża mnie dorwała. No i teraz się rzucimy na Pantheona, jak pamiętam. Tak. Rzucimy się.
Przeciwnik pokonany.
I tutaj zestilował mi drugiego killa. Gratulacje, teamu. Tutaj Gragas nam beczką rzucił. Ale zwialiśmy jakoś od niego. Nie wiem, gdzie on jest teraz. A tu. O, dobra. Tutaj się wracam. Kupię sobie chyba zapał. Chociaż nie jestem pewien. Nie, tłuczek. Jacek tutaj z Garenem. Dawali ciała chyba. O tak. To do niego podobne. Dobra. Nam idzie Brand też słabo mu szło z Kite. Katilin. Tutaj chyba znowu na Gragasa pójdziemy, ale nie jestem pewien. Zaraz zobaczymy. O, tutaj Pantheon się na mnie rzucił. Tutaj nie ma co za bardzo kontrować, chyba że tego grzyba na środku drogi. Dziwne, że Dragona jeszcze ich nie robił, chociaż dopiero dziewiąte mamy. Oni mają które? No nie wiem, które levele mają. A nie, tutaj piszę. 9 i 8. Ale ten Gragas jest niewychowany. Tutaj Brad już próbował puszować.
Chociaż tej Caitlyn dużo życia nie zabiera. Tutaj rzucił się na Gragasa chyba. A nie jestem pewien. Tutaj się rzucę chyba teraz na Gragasa. Nie? No to na Pantheona się rzucę. Na Gragasa teraz.
Seryjny zabójca.
No i znowu mi zestilował, jak widzimy. Mistrz of Steel. Teemo z tą trucizną to zabójczy Stealer. Tutaj się znowu rzucimy na Pantheona. I chyba będzie mój kill.
Seryjny zabójca.
Chociaż tego błysku chyba nie musiałem używać, ale to się tam wytnie. I tutaj spuszujemy już.
Drużyna zniszczyła wieżę.
I znowu zestilował mi wieżę. O, tutaj się teleportuje Gragas. Co to jest? A, tarcza Pantheona. Myślałem, że jakiś znicz. Dobra, zobaczmy, co tam na dole. Tak na równo w sumie. Brand tutaj SS-a zrobił. Chyba do nas szła Caitlyn. Ja się wróciłem. Aha, no tak, wróciłem się. I mam już tutaj widmowe ostrze. I zapał składam. W sumie Red Buffa mogłem tu wziąć, ale to się tam wytnie. Teraz chyba na Gragasa pójdziemy. Albo na Caitlyn. Chyba na Gragasa jednak. Chociaż tutaj Pantheon jest chyba, o tak. Tutaj na Gragasa pójdziemy chyba, bo on się tutaj tak wpakuje, głupio. O, jak widzimy. Tylko że on się tutaj uratuje go beczka. Bo tak to by raczej zginął, gdyby nie ta beczka. W ogóle Timos tutaj niezłe szczęście miał. Bo Pantheon mógł go tutaj dorwać. A widział, że... Nie wiem, czy on widział, że on wszedł w krzaki. Ale mógłby łatwo killa załapać, ale na szczęście nie podszedł. Tutaj dalej farmie, jak widzimy. Za chwilę chyba pójdę tam zgankować Caitlyn.
Bo tutaj Pantheon siedzi.
Przeciwnik pokonany.
Oho, tutaj Garen zabił Katarinę. W sumie nawet nie im szło.
Spustoszenie!
Nawet nie zobaczyłem, jak ją zabiłem, kurde. O, tutaj się Pantheon jeszcze pojawił.
Sojusznik pokonany.
Tutaj jeszcze mogłem dobić tego Pantheona, ale już sobie darowałem.
Sojusznik pokonany.
Jeszcze tak ładnie, tak ominąłem takiego ładnego killa. Ale to się tam trudno. Tutaj chyba na Gragasa pójdę teraz. Ale pewien nie jestem. No, mógłbym go przecież teraz wziąć. Chyba teraz go wezmę, o tak. Tutaj odpalam widmowe ostrze, jak widzimy.
Nie do powstrzymania.
Brand tutaj mi pomaga. Teraz się chyba wrócę. Ile tu już miałem killi? 5. O, 100 milionów wyfarmionych. No nie się. Prawie tyle co Katil na midzie. Czy to za lag? Czyżbym dał pauzę? Dziwne. No to teraz już tylko 6 minut zostało do końca gry.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, Jacek tutaj spuszował na dole. Tutaj Garen idzie na mida. Tutaj Tomek i Brand puszują. Tutaj Katarina na górze chce mi spuszować. Ale chyba ja ją dorwę, jak pamiętam. Tak, dorwę ją. Killa też chyba załapię na niej. Widzimy ładnego damage'a tutaj. I ładny kill z błysku.
Dominacja.
Teraz pójdę chyba na mida na teamfighta.
Na Gragasa czy na Pantheona? Chyba na nikogo teraz. No i jeszcze się do beczki przesunąłem. Jacek tutaj miał będzie killować, więc tutaj kille szybko pójdą, jak pamiętam. To już mam gotowe ostrze, widmowe ostrze, więc powinienem zaraz ruszyć. O, tutaj na Gragasa idę. I tutaj będę musiał użyć ulti w ostatniej sekundzie. Ale chyba przeżyję, jak pamiętam. Tak, przeżyję i jeszcze Katarinę dojadę chyba.
Przeciwnik pokonany.
Tak. Tutaj teamfight dalej idzie. Garen tutaj ultimatem wziął Caitlyn
Pokonany. Sojusznik pokonany.
i puszują. I za chwilę się chyba poddają, jak pamiętam. O, jeszcze się nie poddali.
Przeciwnik pokonany.
Tutaj Pantheona też sobie wzięli. Ja mam już 7 killi, jak widzimy. A Tomek jako teamu ma 4 stile. Nie no, 2 stile. Tutaj chyba idziemy na Dragona. Ja będę tankował. Szybko go dojedziemy w miarę. I poszedł. Tutaj pomogłem Blue wziąć Jackowi. I zaraz gra się skończy, jak pamiętam. Bo surrendują. Jeszcze tak 2 minuty. Teraz chyba jeszcze Katarinę dojadę. Jak pamiętam. Tak.
Legenda.
Dojechałem. Tutaj zostałem legendą, jak widzimy. Legendą Stili. Ja to żartuję. Tutaj będzie push.
Przeciwnik pokonany.
Tutaj Tomek jak zawsze zestylował.
O, tutaj się Gragas teleportował. Nie wiem, czy jeszcze jakiegoś killa załapię. Jak na razie lagi tylko załapię. Takie lagi, że ja pierdzielę 19 FPS-ów. Aha. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jakie itemy oni kupili. Nie kupili dużo armora na mnie. Tylko ten Malphite kupił. A trzeba było kupić, koledzy. Moi drodzy. Thornmaila jakby kupili. Dobra, idziemy na Gragasa. Tutaj widzę. Tutaj znowu mnie zbeczkował, jak ja tego nienawidzę. Tutaj widzimy Gragasa, dojechałem. I tutaj Katarinę.
Przeciwnik pokonany.
I tutaj chyba na kite się rzucę zaraz, czy nie? Zaraz zobaczymy. Czy już się poddadzą. Nie pamiętam, ale spadek klatek. O, poddali się. Tu jeszcze Tomka chcieli dojechać, jak go zasłoniłem. No, to by było na tyle. Jak zwykle Jacek napisał BG Noob.
Zwycięstwo!
Taki z niego nab. No to w takim razie zwycięstwo z Lol Recordera. Ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może na żywo, a może w LoL Recorderze. Jeszcze nie wiem. Mam nadzieję, że się podobało. Na razie.